Wirus czytania, odcinek 51. Wirus czytania, czyli próba odczarowania tego negatywnie kojarzącego się dzisiaj słowa wirus i ukierunkowania go na skojarzenia pozytywne, związane z czytaniem, z rozmową o książkach, z namysłem nad literaturą. Wczoraj dowiedzieliśmy się, że zmarł Jerzy Pilch. Podejrzewam, że większość z nas, czytających, w tym momencie nie tylko zastanowiło się nad tym, że właśnie oto dokonuje się przemijanie i właśnie oto przerywa się pewna ważna nić w literaturze. Owszem, to brzmi może patetycznie, ale faktycznie mieliśmy do czynienia z pisarzem wielkiego formatu, z pisarzem, którego nie tylko ceniliśmy, ale i z którym się kłóciliśmy wiele razy w trakcie lektur. Ja należę do fanek prozy Jerzego Pilcha, ale nie tylko prozy. Kiedy wspominam te pierwsze spotkania z prozą Pilcha, to na pewno to będzie spotkanie jeszcze z czasów studenckich, a więc monolog z Lisiej Jamy, a więc inne rozkosze, a więc spis cudzołożnic zresztą. Tej książki nie pokazuję, bo gdzieś komuś pożyczyłam i nie wróciła do mnie. To te utwory, które mam wrażenie, że bardzo mocno zapadły mi w pamięć, a czytałam je wiele lat temu, tak można by było powiedzieć. Wracałam do nich wielokrotnie i to, co szczególnie mnie w nich ujęło, oprócz oczywiście fantastycznego języka, tego niepowtarzalnego stylu, który miał Pilch, tego stylu, który łączył artystyczną doskonałość z taką finezyjnością kpiarstwa, celnego komentarza, umiejętności wydobycia na wierzch tego wszystkiego, co wymaga dostrzeżenia, co wymaga skomentowania w sposób dowcipny albo i złośliwy. Oprócz tego właśnie fantastycznego języka, bardzo mocno w jego twórczości zawsze uderzał mnie ton przemijania. Ten ton przemijania, który był obecny nie tylko w ostatnich, bardzo autobiograficznych utworach, ale też w jego prozie. Ten ton przemijania, który przecież tak znakomicie, prześmiewczo, ale jednocześnie serio, zostaje uchwycony chociażby w spisie cudzołożnic. Ale też ten wątek, który wiąże się ze świadomością języka i ze świadomością tego, że to język jest właśnie tym elementem naszej tożsamości, dzięki któremu jesteśmy, dzięki któremu przede wszystkim jesteśmy. I wątek ten, wątek właśnie tego przywiązania do języka jest bardzo mocno obecny chociażby w powieści Wiele demonów. Tej powieści, którą też bardzo mocno cenię i do której często wracam. Ale myślę, że teraz, kiedy właśnie dowiadujemy się, że Pilch odszedł, gdybym miała wskazać te utwory, do których chciałabym teraz wrócić, do których mam ochotę zajrzeć i do których zaglądam ponownie dzisiaj, to są właśnie te utwory autobiograficzne. Oczywiście cała proza Pilcha może być też odczytywana w wielu momentach autobiograficznie, ale to są przede wszystkim dwa tomy rozmów, czyli Zawsze nie ma nigdy i Inne ochoty. Dwa tomy rozmów, które przeprowadziła z Pilchem Ewelina Pietrowiak i trzy tomy dzienników. Jerzy Pilch i dziennik, drugi dziennik i tak po prostu trzeci dziennik. Właśnie te utwory wydają mi się szczególnie istotne, jeśli będziemy mówić o godnym przemijaniu, o przemijaniu z podniesioną głową, ale i jednocześnie o takiej niezgodzie na przemijanie, na odchodzenie. Jeśli będziemy mówić o świadomym przeżywaniu starzenia, jeśli będziemy mówić o świadomym przeżywaniu choroby, ale i jeśli będziemy mówić o świadomym, intensywnym przeżywaniu życia. Tak, przeżywaniu życia. To jest bardzo mocno obecne w tych właśnie autobiograficznych książkach, gdzie życiu, temu intensywnemu, świadomemu, życiu celnie komentowanemu, życiu własnemu, ale i życiu tych, którzy są obok Pilcha. Życiu, które sprowadza się również do życia literackiego, czy do życia z książkami, bo przecież Pilch to również znakomity komentator właśnie życia literackiego i wielu, wielu lektur. Znakomity felietonista, znakomity autor opowiadań. Tak, to wszystko się zgadza. Ale właśnie chyba w tych tekstach To uchwycenie z jednej strony przemijania, ale z drugiej strony właśnie trwania jest szczególnie uderzające i szczególnie cenne i szczególnie mocno wybrzmiewa właśnie teraz. Polecam Państwu twórczość Pilcha.